Gramy no, Plants versus Zombie. No, pierwszy odcinek, no. Nie grałem jakoś mega dużo. Ale trochę sobie pograłem. Żeby pokazać wam, jak mi radzi się. Nie pokażę wam kamerki, no bo już, bo, bo już... Nie! Mój brat... Ale ja nagrywam na O D, na O D C!
Welcome guys, welcome to my Minecraft Let's Play to ja go for diamonds!
No ej, nie wkurzaj mnie.
Jeśli dyslajkujcie Dominika i dajcie mu łapkę w dół, dostaniecie wtedy sto robuxów.
No ej! Na odwrót! Na odwrót to zadziała.
Mówię wam, nie zadziała to.
No ej, no Ernest! Tego w ogóle... Ja nie wiem, co on w ogóle robi. Na razie jeszcze go nie miałem.
Czy ja jestem w Anglii? Czy ja jestem na Irlandii? Nie, powiedzcie, że...
Nie, na fresh.
Nie, jestem na Irlandii. Nie, jestem na Irlandii, mój...
trzysta.
Dominik, ty dalej nagrywasz?
No?
No to dobrze. <laughs> Mogę cię bardziej powkurzać. A nie jestem na Wielkiej Brytanii, to dobrze.
Jak ktoś jest już na dwudziestym, nie po dwudziestym, tylko na dwudziestym, no to można sobie tej taktyki użyć. Nie, ziemniak. Ten.
Nie wiem, tu coś takiego zrobię. O nie! Nie! Naprawdę przegrałem. Nie! Kurde.
Dominik, nie wiedziałem o tym, że jesteś aż taki w tą grę bardzo dobry.
No ej. Ja właśnie nagrywam.
Ej, dajcie Dominikowi łapkę w górę, dlatego że jest super dobry w tą grę. Widzieliście, jak on ładnie wygrał?
No, może nie wygrałem, <laughs> ale...
Czyli, czyli Dominik powiedział, że nie dawajcie mu łapek w górę.
Nie, na o... Nie, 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 na odwrót. Dawajcie mi łapki w górę, proszę.
Dominik może tego nie wysyłać, bo to serio nie, nie udał ci się cały film.
Naprawdę?
Tak.
Po co mnie to?
Proszę cię, nie wysyłaj, bo on teraz mówi tak głupim głosem.
Co?
Teraz gadam to głupim głosem, ale plastic is on plastic tools can be boosted by refill. Mm, a, a o co chodzi? Znaczy, mm,
O nie.
a tak, Jezu.
Kurde, potrzebuję pięćdziesięciu. Ziemniaka. Jest. Uff, prawie bym przegrał.
Jest.
Listka. Dobrze wiem, na kogo mi się ten listek mi się przyda. O nie! Zamrażający jest bardzo dobry na to. Nie.
Nie. Nie. Jest, we, jest, wreszcie to udało mi się. Jaka, będzie, jaka będzie moja kolejna jednostka, no. No, oczywiście jeszcze na bossie. No, lepiej być nie może. No nie no, teraz je, jednego. Nie, ale to już już wkurzające. Co by mi się przydało? To, to, to. W sumie tego nie będę używać nawet. On, on. Tak. Jego też potrzebuję. On, on, dobra. No i już. Dobra. Mam coś tam obrony nawet. I on mi się przyda na później. O.
Czy ktoś muszę zrobić tajnej ekonomii?
Halo, przypominam, że ja nagrywam.
Nie.
Na YouTube.
To było takie?
Nie. Jezu, co ja zrobiłem? Czemu to jest... Nie. Jak ja jestem beznadziejny. Tą grę. Co? Nie! Nie! Kurde. Czy naprawdę z... Czy naprawdę... Co to za miauczało?
Nie wiem.
Nie wiem, kot siedzi w szafie?
<laughs> To by było śmieszne akurat.
<laughs> No też bym tak myślał. No tak samo.
Ja tutaj po Francji patrzę. Mogę akurat.
Nie! Co to jest? Chciałem tylko zrobić... Chciałem tylko... Chciałem tylko coś klik... Chciałem tylko kliknąć to słoneczko.
Nie. Tu, tu, tu. Tu dam to. Jest. No nie, to mi się przyda. Nie. Zapomniałem ko- o kosiarce.
Już tutaj troszeczkę też wyżej miasto zbudować. Nie mam jedzenia, ile to kosztuje? Jakieś sto.
Nie. Nie. Nie no, co to jest? Na nic. Nie. No ja nie wierzę. Tego się nie da.
To jest możliwe. I to bardzo łatwo nawet.
No co to ma być? Ja chcę zagrać jakieś minigierki, ja nie chcę. Ja nie chcę w to grać. Ile ja już tu nagrywam? czternaście minut.
Nie, nie, to jest zepsute nagrywanie.
Naprawdę?
czternaście minut, kto by takie coś oglądał?
No w sumie prawda. Kto by takie coś oglądał w ogóle?
Chyba jakiś pijak na stero-, na narkotykach.
Puknij się.
Trochę no szybciej.
Już raz próbowałem to.
Nareszcie mogę zbudować to.
Tu. Ziemniaka damy tu.
Okej, to po prostu tutaj zbuduję więcej farm troszeczkę.
Zbuduję też szkołę. Kościół zbuduję. Musimy mieć tutaj kościół. Też musimy mieć. Troszeczkę też zyska. Radar defense potrzebujemy. Albo nie, jakoś sobie tak
O nie! Tu, tu, tu. No nie wiem, to tak. No nie wiem. Ja nawet... Nie, nie, ja tego tu nie ogarniam nawet. A! A, tak, tak. I tak.
Market Square.
Nie wiem, ja nawet co ja robię. Nie wiem. Tak jakoś. Nie. A! Za dużo tego! Jest! Udało się, ale tylko ale straciłem dwie kosiarki. To bardzo źle. Nie. Gargartuar? Nie wiem, jak to się nazywa. Nie. A. Kur... Nie. Nie. Nie! Nie. Kurde. O kurde. To już na tyle. Mi się nie chce nagrywać.